Daniel Zadrożny, Real News kropka P L, ze mną jest Łukasz JURAS Jurkowski.
Uszanowanie.
Słuchaj JURAS, co cię sprowadza w ogóle na dzisiejszą galę E F M Show?
Praca w zasadzie. Będę komentował za chwilkę kolejne pojedynki na, na tej gali. E, fajna karta walk, więc e, szczerze powiem, jestem bardzo ciekawy tego nowego projektu, nowej organizacji na polskiej scenie M M A.
Słuchaj, co powiesz o tym, że Michał Materla ostatnio zamieścił takiego tweeta, że pożegnał się z K S W. E, można by powiedzieć, że to jest legenda tej organizacji. Stoczył tam najwięcej walk, bodajże dwadzieścia pięć. E, jak się poczułeś w ogóle po tym, po, po tej informacji, kiedy ją, e, ogłosił?
Wiesz co, no wiesz, no nic nie, nie trwa wiecznie i choćby wydawałoby się i mi również, że e, absolutnie Michał Materla i K S W to jest, wiesz, e, jedna wielka integracja i, i to po prostu zostaje do końca, no to życie tworzy różne scenariusze. E, Michał, a, angażując się tutaj w organizację F M, a wybrał nową drogę i trzeba trzymać kciuki, aby, aby dalej dawał, wiesz, fajne walki. No, dalej będziemy go oglądać w klatce, tylko już nie K S W, a F M.
Kolejna gala E F M odbędzie się w Bułgarii. E, myślisz, że ta organizacja jest w stanie podbić rynek europejski?
Za wcześnie, żeby o tym mówić. E, mamy dzisiaj pierwszą galę, taką dużą galę, bo, bo European Fight Masters już wcześniej organizowało mniejsze eventy. Dzisiaj mamy pierwszą dużą, poczekajmy, zobaczymy. E, ale na pewno fajny pomysł, aby nie zamykać się tylko w granicach naszego kraju, a pokazywać dobre M M A, a w Polsce mamy dobre M M A, e, w całej Europie.
E, powiedz mi, na jaką walkę najbardziej czekasz?
Oj, kilka mam takich walk, e, szczególnie, szczególnie gdzieś moich znajomych, znajomych klubowych, e, e, ale najbardziej na kolejną walkę chyba Daniela Skibińskiego. Jestem fanem jego talentu, więc, e, czekam na jedenaste zwycięstwo z rzędu.
A w walce wieczorną kogo, na kogo stawiasz? Na Pasternaka czy na Różańskiego?
E, jeżeli miałbym <clears throat> typować, a za chwilkę będę to pewno to robił, e, to, to Różański.
Dobrze, dziękuję ci w takim razie za wywiad, nie przedłużam i dzięki, dzięki bardzo za wywiad jeszcze raz.
Idę do roboty. Dziękuję.